O godzinie 9:30 w sobotę w Zespole Szkół nr 7 na osiedlu Zwycięstwa miało miejsce wielkie uroczyste wydarzenie, a mianowicie
We wrześniu zaczął się rok szkolny, a my w tej chwili mamy pasowanie naszych maluchów na pierwszoklasistów. Także wielka uroczystość dla nich, prezenty oraz oficjalne powitanie w szkole. No, myślę, że większość z nich będzie tutaj długo, długo. Także to taki pierwszy moment, kiedy oficjalnie zostaną zaproszeni do tej społeczności uczniowskiej. Już się przyzwyczaili do szkoły, już rogi pokazują, także sądzę, że onieśmielenie minęło. No, bardziej tak nostalgicznie ja jestem nastawiony, bo to kolejny rocznik i zawsze jak patrzę na tych maluchów, to myślę sobie, co to z nich wyrośnie i na ile my jako szkoła pomożemy im w tym, żeby w przyszłości nie mieli kłopotów, a przed tą współczesną szkołą no wielkie zadania, ponieważ no, prawdopodobnie to jest to pokolenie, które być może 2, 3, a nawet 4 razy zmieni zawód, żeby utrzymać się na rynku. Na razie są małymi obywatelami jeszcze, ale no, musimy nauczyć ich tego, żeby potrafili się uczyć, oni się uczyć, bo to jest taka podstawa. Nie nauczyć się, tylko uczyć się, korzystać z tego, co daje dzisiaj i technika, i szkoła, i różne inne instytucje, i media, internet, ale żeby z tego potrafili właściwie korzystać, bo korzystać na zasadzie kopiuj wklej, wymasz, no to jest dość prymitywne posługiwanie się tym sprzętem. Ja myślę o tym, żeby oni wykorzystywali go w tym celu, żeby rzeczywiście się czegoś nauczyć, bo szkoła niestety, ale przestaje już być tym głównym źródłem wiedzy powoli. Często jest tak, że dzieci już w pierwszej klasie tyle potrafią, tak są wyedukowane, że trudno nam nadążyć za nimi, żeby powiedzmy zindywidualizować ten proces w klasie. Dzieci naprawdę są na różnym poziomie i jest to wynik też tej naszej sytuacji, że tyle źródeł tej wiedzy jest i przed nami właśnie wielkie zadania.
Witam Was w progach naszej szkoły w imieniu całej braci szkolnej. My, starsi uczniowie, nie tak dawno, a niektórzy zaledwie przed rokiem, tak jak Wy dzisiaj, przystępowaliśmy do ślubowania. Co czuliśmy, co myśleliśmy? Wszystko to, co Wy dzisiaj. Nas też szkoła witała najmilej jak potrafiła, czyli tak, jak dzisiaj wita Was.
Starszych uczniów zapytaliśmy, jak jest w tej szkole i co o niej myślą.
Mi się bardzo podoba. Ładnie są zorganizowane uroczystości i lubię tutaj spędzać czas i uczyć się.
Mamy dobrych nauczycieli, bardzo miłych wychowawców, są bardzo ładne sale i są też śliczne uroczystości, które można pooglądać.
Organizuję tam dodatkowe zajęcia, na przykład lekkoatletyczne, którym są takie gwiazdy właśnie lekkoatletyki, kółka z języka angielskiego, w gimnazjum są z rosyjskiego lub z japońskiego. No i ta szkoła jest fajna.
Cieszę się, że tak dużo jest Was w tym dniu, bo to bardzo uroczysty dzień dla dzieci.
Oby ten dzień był jednym z wyjątkowych dni w ich życiu, a nauka w tej szkole przyniosła im wiele satysfakcji w zdobywaniu wiedzy.